I tam wszystkich z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z kurnik kropka p l i tym razem kości, gramy kości. Yy, I co ja tu mam? Jedynkę, a to sobie przetasuję, dwa.
Powiedz może z kim grasz, nie?
Ale moment, moment, bo muszę najpierw rzucić i dopiero powiem.
Z
Jeszcze raz. A, tylko mały.
Krzychem, który klaszcze u Ru Rubika.
Dobra, jest, jest właśnie, ze mną jest Duszek, który nie gra, bo nie umie.
No.
To słabe już cienias i w ogóle. Ślązok, który ze mną gra. Jako jedyny odważny.
No dupa. Nie no.
A możesz być dupa, ja tam myślałem, że Ślązok. Dobra, no jest Marek, Marcin, jak mu tam.
Dzień dobry.
Jest Sobon.
No się.
I jest ten, jak mu tam, Spajki.
Dzień dobry, gram w C S A.
Ty nie grasz C S A.
Co nas to obchodzi?
Jesteś kierowanym ścierwem.
Co by tu bym miał? Cztery, pięć.
Ty jeszcze gorszy.
Kurczę, piątek pozbieram może sobie. Może coś z tego będzie. Słabo.
Mam tę moc, mam tę moc.
A widzisz?
<laughs>
Jednak dwójki pozbieram. No nie, piątki.
Co fajnie śpiewa, dobra.
Słyszę, że w dziewiętnastej było karaoke na tamtym T S-ie, a teraz jest telewkręt.
No to wezmę. Wezmę,
I Lufty śpiewał na
No.
wezmę, wezmę, wezmę
tamtym. <laughs>
<laughs>
jedynki.
Widziałem, słuchałem w sumie.
Ładnie śpiewał?
Dwa na dziesięć.
<laughs> Miałem to powiedzieć.
Kuźwa, co jest? Lufty pięknie śpiewał, chłopie, no co?
Co my tu mamy?
No.
pięć, cztery, trzy,
Dwa, jeden.
sześć. Ale mam słabe, słabe, słabe rozdanie. Potrzebuję jeszcze dwójki. Nie jedynki. Także słabo. To tutaj weźmiemy szansę. Szansa, szansa, szansa.
Mam ten koc, mam ten koc.
Szansa, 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 szansa.
Ej, a można do was pójść na obserwatora?
Można, ja mogę was zaprosić.
To czekaj, to idę na tam.
A se jedź, ty myślisz.
Idź!
No.
Mm.
A jak was można właśnie?
I jak się to nazywa?
No.
Kość.
Co by tu pozbierać? Jedynka, dwójka, trójka.
Klocki.
Narkotyko.
Jeden, dwa, trzy, cztery. Powiedz, że piątka wyskoczy. No błagam piątkę, błagam.
A który wy macie stół?
Nie.
No nie, i szóstka wyskoczyła.
tysiąc dwadzieścia cztery.
Ale słabo. Ale ja muszę, poczekajcie. Zrobię publiczny. Dobra, już możecie wchodzić sobie.
A ja gram w C S A, więc nie wchodzę.
Yy, gdzie to na zwierzę, zwierzewo?
No, na tym ostatnim.
Ech.
Mm, co by tu teraz zrobić? No trójki będę polował, no co?
No cześć.
No cześć.
Cześć, psitalu.
Ja pierdzielam, jak nie trafiłem.
No i mam cztery, kurcze, trójki. No to pasuje, nie?
<laughs>
Co żeś miał od razu? No nie gadaj, że dużego od razu.
O, od razu duży strych.
Z ręki?
Z ręki.
Co za gej, nie?
Uuu, szachmat. To to wuwunio.
O, a ja generała z szóstek?
Szachmat.
Nie, niestety.
Ja chciałbyś.
To, to tutaj wezmę to. No ja mam duży wynik. Nie jest źle. Nie ma to jak, kurde, nie ma to jak hashtag, nie?
Dobra, teraz małego strycha.
On zawsze ma takiego farta, że zawsze rzuca generała ze dwa razy, nie? Także wiesz.
No.
Wtedy już masz od razu przegrany. <clears throat>
Dobra, tutaj będę miał dziewiętnaście. A, może być.
Mam ten kod, mam ten kod.
Krzysiu, przegrałem wszystkie swoje skiny ostatnio na jackpocie.
Bo jesteś słaby.
Bo miałeś tylko dwa.
Nie miałem kupę z...
Dwa grotto.
No, Grotto już, Grotto już wcześniej przegrałem.
Grotto to nie skin.
No to Wuwunio.
Grotto, Grotto to jest skin, który...
Nie wiem.
No nie wierzę. Ten Wuwunio całe życie mi spamuje tutaj na kurniku.
<laughs> Kolega twój.
No chyba twój, ty.
Bo on cię pewnie dodał do kontaktów i wiesz kiedy... On wie kiedy ty jesteś.
No. No ale to czatuje na mnie i to...
Albo, albo najlepsze, chce się umówić.
Czatuje na mnie i to zdrowo, naprawdę.
<laughs> Tak w krzakach siedzi, patrzy.
No, on na pewno tak robi, ja jestem o tym przekonany.
Ja wiesz, tam w Poznaniu jakaś tak pod krzakami.
Jakiś cichociemny. Ja no wiecie, ja go nie oceniam, nie. Każdy ma swoje hobby.
A, może nie ogląda nawet, ale spoko.
Mm. Kurczę. Krzysiek wygra ze mną. No tu
Krzysiu.
Najpierw to mnie musi odlagować.
ma, tu ma.
O, jest.
A.
No.
Kurczę, no dużego streeta jeszcze wyrzucił z ręki, nie? To, to było chore. Też bym tak chciał.
Wie ktoś, kiedy mogą słuchawki przyjść?
Dobra, nie będę mieć generała.
Jak zamówię, jak mi wysłali ten paczkę pocztą polską w ten, w
Za
No zależy,
Sylwestra.
tydzień.
zależy jaką, jaką paczką ci wysłali.
Za miesiąc.
Priorytetem jakimś podobno tam.
No to jak ci wysłali w Sylwestra, to ci powinno przyjść w poniedziałek.
To będzie w poniedziałek.
A, to pewnie nie przyjdzie.
Pewnie nie.
Czemu?
No nie, bo to jest Poczta Polska.
A co, w poniedziałek masz zamknięte drzwi?
Tak.
<clears throat> Synku, ale pamiętaj, nikomu nie otwieraj.
<laughs>
No. Stoi tam, wiesz, lot to nie, rozdają miliony, nie, spajki nie otwiera.
<laughs>
No co jest?
Panie, bo wy tu miliona przynieśli. No iść po...
Kurczę, prawie mam dużego streeta i nie wiem, czy na niego polować.
Na.
Nie, nie rób tego.
Trudno, poluję. Jeszcze potrzebuję dwójki. No i to jest chore, ale wezmę sobie generała, tak jak tamten, bo skoro on nie może mieć, to ja nie będę.
Hyhy. To ja nie mogę.
Potrzymaj mi piwo.
No.
Co żeś wziął? A, szóstki. E, ty mięczaku.
No, co? Po ilu, po ilu jest ten, yy, <clears throat> ta premia za tę pierwsze tabelkę?
Ty mięczaku, ty. Jak masz sześćdziesiąt trzy punkty.
Aha, no, no to już dupa nie zrobię.
No już nie zrobisz, nie masz szans. Chyba żebyś miał dwadzieścia, tak?
dwadzieścia pięć to...
Nie. A to i tak nie będziesz miał już.
dwadzieścia pięć.
Hej, frajer.
Hehehe.
No nie, nie mam nic teraz, widzisz to?
<laughs> I straciłeś właśnie kolejkę.
O ja, nie wiem co wziąć.
Duży street czterdzieści punktów. Tutaj tylko dwadzieścia pięć, ale ciężej. Ach, trudno. Albo nie polowałem, zapomniałem w ogóle, że jestem full i kurde, nie polowałem na niego wcale.
Dobra, zobaczę to. Jest! Haha!
Co zdobyłeś? No co za kutang, nie?
Trzy razy dwa. Trzy plus dwa razy. <clears throat>
O, teraz mam duże, dużo punktów, ale co z tego, no.
Znowu zginąłem.
Spajkie, to takie rzeczy przeżywa-, przeżywam, o tym jakimś ginięciu mówisz.
No.
Mm, trzy piątki. Nie wiem, chyba akurat starczy.
Mm, no, sześćdziesiąt cztery.
<laughs> Chociaż tyle, nie?
No nie wierzę.
Chociaż tyle, ale zobacz, ty możesz mieć jeszcze cztery iks i tutaj sobie możesz nabić dużo punktów.
Łeb jak sklep i no półek.
O, widzisz? I zobacz, i nabiłeś sobie dwadzieścia jeden punktów. Ale i tak masz mniej niż ja, więc już wygrałem.
Jesteś w dupie.
A nie, jeszcze masz piątki.
Jeszcze mam piątkę.
A ja trzy plus dwa potrzebuję, więc już mam.
Nawet jak zdobędę jedną piątkę, to wygrałem.
No i niestety, ale mam zero.
No i chyba Śląsk wygrał.
Chyba, chyba przegrałem.
Patrz, a ja ani jeden... O, jest.
Pod warunkiem... Aj, <laughs> a już myślałem, że nie będziesz miał piątek.
Ja, ja też tak źle.
Dobra, startujemy jeszcze raz, nie?
No, dawaj. Rewanżyk. Do trzech zagramy i...
Rewanż. No dobra, no to ja już mogę zacząć szukać czegoś. Może akurat będzie.
Dawaj, cieciunio.
Nie, nie będzie nic.
Ja.
Ale chociaż mam, wiesz, dwie jedynki. <laughs> Zawsze to jakieś punkty, nie?
O. Teraz też wezmę jedynkę. <laughs>
Uff. sześć, pięć, cztery i dwa. I trójki szukam. Tak, myślisz, że będę miał? Nie.
Nie.
To było bardziej niż pewne. Szansa, szansa, szansa. Szansa, szansa,
Szansa
Szansa, szansa,
szansa.
na sukces.
szansa.
<laughs> Kurde. Ja tak nienawidziłem tego programu, nie?
Ja te, ja tego nie lubię.
To, i to wycie, nie śpiewanie.
Piąt. Tam kurde kroili komuś jajka.
<laughs>
I tam Donald Tusk, Tusk śpiewa.
Duszek by się
No.
Śpiewał.
nadawał.
To było dobre.
No, Tusk tam śpiewał.
<laughs>
No w sumie Tusk to darł koty.
O, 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 czyżby generał... Patrz, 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 Alloc, jak będzie generał.
Ty masz generała na czole.
Tu damy, bo to jest potem mało prawdopodobne.
Ej, jaki znacie taki dobry horror?
Obecność.
Ślady zębów na kaszance.
<laughs>
Obecność sobie obejrzyj.
Albo obecność, no. To się nie zesraj.
Cztery.
<laughs> No.
Jest, mam małego streeta, tylko jak to...
Jakie to było chore.
Masz małego, masz.
Jeszcze jeden przerzucę. Nie ma.
Duszek, Duszek
W sumie to...
No to chociaż
W
narzekał.
mały będzie.
sumie to jest straszne jak... Chuj.
No nie wierzę, no.
Co masz? No jaki kutang, no głupi.
Ale chciałem mieć z dużego streeta.
Ta, ty będzie miał dużego, chyba w dupie.
A wyszedł ten mały.
Mały street.
To czwórek będę szukał, nie? Bo to jak już tyle wyskoczyło. O, i generał! U P K A, motherfucker.
Jaki debil.
Ja pykaję, Gobruszko.
Już jest pograne, nie? To patrz, ja, ja teraz też ci
Duszek.
Gobruszko.
generałem odpowiem. Mhm.
Twój to co najwyżej sierżant tej, <laughs> a nie generał.
Pan tatac. <laughs>
Szeregowy.
Młodszy sprzątający.
Szeregowy.
Młodszy, to, to już by taki starszy sprzątający.
Szeregowy.
Możliwe.
Jest poborowy,
Jo.
Dobra, co my tu możemy poszukać?
szeregowy, starszy szeregowy, kapral.
Trójki mam dwie. Ra, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakbym znalazł jedynkę.
Puszek, nie, nie filozofuj.
To jesteś w dupie.
Kurczę, nie udało się. Na pewno dwójki.
W ogóle porozmawiajmy o wojsku.
Dobrze.
Mm.
Na ziemię padnij dwieście.
Takich jak ty powinni tam brać.
No ciebie, ciebie, ciebie tym bardziej.
<laughs>
Bo ja, ja jestem za tym, żeby, przy, żeby przywrócili tą obowiązkową służbę
Nie, nie? Po co?
No, moto,
wojskową.
No to i tak by mnie nie wzięli.
moto wrócić.
No to sami.
No właśnie.
I tak by mnie nie...
Nie będzie miał wyjścia, bo będzie musiał iść.
I tak by mnie nie wzięli.
Ale ja mówię Duszkowi. No, Alloc to już nie, Alloc już nie, bo już jest poza wiekiem, nie?
No Duszek by musiał iść. <laughs>
No, no chyba, żeby chciał.
No nie, raz, że poza wiekiem, a dwa, że studiuje, nie?
No.
<laughs> Duszek frajer. <laughs>
No ale chociaż szczerze nie
Dobra, przegrałeś już, przyznaj się, no.
Wierzę w ciebie, Alloc.
wiem. Jak, jak już bym,
Tak, wierzę.
<laughs> W ciebie.
bym poszedł do wojska?
Ej, kurde, bo tu nic nie będę miał za chwilę. No trójki będę polował, o.
Bo jak to było? Mężczyzna wychodzący z wojska to był chłop, a nie facet chodzący w rurkach.
No.
O, dobrze gada.
Dobrze go do polać mu.
Wow.
Polać mu, polać.
Jest zabłysnął jak woda w klozecie.
No. Tak fajnie, takie, takie wow.
Rubik nie poprawię, on we mnie wierzy.
Wow.
O, duży street z ręki, popatrz.
Aha.
I generała mam, i dużego streeta. No czuję, że chyba Rupyk,
Czuję, że też...
Czuję?
Rupyk chyba przekrasz.
Czuję?
<laughs> Czuję.
Czuję, czuję, czuję.
Czuję?
Siuję, siuję.
Czuję się.
<laughs> Alloc, co czujesz? Co czujesz, Alloc? Czuję.
Ka- kaktusa.
W dupie.
Co by tu wziąć?
Ała, ale boli.
Czyżby to gówienko wezmę? To czy to? To, bo gorsze.
Ja na twoje miejsce bym wziął cztery razy.
Hmm.
Bo dwa razy, jeden raz, razy to.
Ja, i potem będzie godzina piąta, trzydzieści.
I nad ranem jeszcze raz. <laughs>
<laughs> Ty niedobry ty.
O!
Jest!
Wujek Google zawsze pomoże, nawet pięćdziesięciolatkowie zostaną powołani do wojska.
Duży!
Ej.
Mm.
Ale jaja.
Bo jeszcze mnie, kurde, ten rupyk wygra, ty.
I jak beret.
To jest, to jest, to jest, coś tu jest. Oszukani.
Ja mam lifehacka nawet na kości.
Oszukują. Nawet, nawet nie mam czego szukać z tymi, co tutaj mam. Muszę przerzucić wszystkie.
Trzeba to zgłosić do Overwatcha.
Szu, szukamy szóstek. O ja, no nie mam nic.
Overwatcha.
<laughs> Dupa będzie sobie sierżant.
Dwunastkę wziąć, ósemkę, dwie czwórki w sumie mam. To dwie czwórki wezmę.
Dupa!
O matko.
Ja uwielbiam ją.
Wiem.
O, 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 o!
Yy, na tym.
Kuźwa.
Na Polsacie w ogóle była
Uff. Uff.
Głupi debil.
właśnie.
Uff, ten zbolały palant nie miał tego na szczęście.
No teraz y, jest na Polsacie kabarety jakieś tam.
Nie, nie dochodzi, na Polsacie w Sylwestra mm, była ta piosenka, ja uwielbiam ją, tylko to nie był weekend, tylko jacyś inni goście.
No. No wiem, bo ten... U mnie to było, ale nie byłem. Byłem na innej imprezie.
A.
<laughs> Pierz w Pierzynowie.
To było... Ej, to było w Katowicach, a nie
Ty, jaki kotleś, nie?
w Mysłowicach.
Kotle.
Co za typ.
Ale ile krzyku ma do Katowic?
No wiem, no to to jest obok. Opie, autobusem o najszybszym dwadzieścia minut.
No i teraz mam trzy plus dwa i nie, oczywiście.
Ja też mam do Częstochowy, tak. Ale tu nic nie ma w Częstochowie. <laughs>
No, oprócz pielgrzymek na kolanach.
Ja.
Masz ten, jakiś, masz Jasną Górę.
No, no, nie, to...
Ma, masz tę moc. Masz tę moc.
Ej, to nawet nie muszę ten, jak otworzę okno, to wszystko słyszę.
Alok, nie, nie cieszyłbym się tak na to, że cię do wojska nie wezmą.
No nie wezmą mnie, bo studiuję, no. Nie czaisz tego.
No ale teraz na rozegrzana powołani.
Ups, chyba, prze, chyba przegrałeś nad, przegrałeś nad z generałem.
A tam zresztą, no to pójdę do wojska, to pójdę, no tyle, no co.
<laughs> Będziemy Aloka w jednym busie.
No nie, bo teraz gdybyś nie miał... Musisz mieć dwie piątki, żeby zremisować.
No dupa!
<laughs> Wygrałem, wygrałem.
Wygra!
No tak,
Dawaj, jeszcze raz.
Wygrałem?
jeszcze raz.
Do trzech razy sztuka. Teraz gramy o mój honor.
Jest jeden jeden.
No. Ale...
Ej, wyobrażasz sobie Aloka w wieku pięćdziesięciu lat w wojsku?
Jest jeden jeden dla mnie. Wiecie, jest jeden jeden dla mnie. Szkoda, że nie generał.
A ten, jakie inne jeszcze, inne jeszcze horrory polecacie?
Wyścig świni po pustyni.
Mój kanał na przykład.
A co? <laughs> To tamtego się już cykasz?
<laughs> Wyścig świnek.
<laughs> Obejrzę sobie chyba trailer <laughs> obecności.
Może.
Trailer sobie obejrzę już w portkach na stronę.
Ale jaja, ale jaja, nie wiem co wziąć teraz.
No nie, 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 to, nie o to chodzi.
Na co polować?
Czy, ja, ja horrorów nie oglądam.
Na dwójki.
Po prostu moja koleżanka chce obejrzeć, no i pytam się was.
Jest
Koleż koleżanka.
koleżanka.
Jest duży street.
Dobra, nieważne, koleżanka, nie koleżanka, znacie jeszcze jakieś?
Ważne, że ma...
Nie masz koleżanek.
Znacie jeszcze jakieś horrory?
Dom na końcu ulicy.
Powiedz mamie, że nie możesz oglądać horrorów.
<laughs>
Nie masz osiemnastu.
No to, ale nie, no serio, znacie czy nie znacie?
Dom na końcu ulicy, ale on to jest takie słabe.
A.
Patrz jak chlupie, paluszek w dupie. <laughs> Nie wierzę. Czego oni nie wymyślą.
<laughs> Suche majtki na dnie morza.
<laughs> Bardzo dobry film, polecam. Oglądałeś Jaja w tropikach?
Coś mi to mówi.
Tam Duszek występował.
No, to, no to tak, ogląda.
<laughs>
Wszystkie, fil wszystkie filmiki z Duszkiem są twoje.
<laughs>
No, Alloc, dawaj, dawaj, i tak nic nie ugrasz.
Szansa, szansa, szansa. Teraz wygram.
Na sukces.
Zobaczysz.
Ja nie zrobiłem programu... Yy, czekaj, jaki to był program? Boże.
Moda na sukces?
Wiadomości.
Jaka to melodia.
Yy, od, od, od przedszkola do Opola?
Od przedszkola do Opola. No to też było debilne.
Ej, a słyszeliście ten?
No.
Oglądaliście jakieś wiadomości czy coś?
Nie.
Po, po Sylwestrze?
Nie.
U mnie facet z siekierą biegał po, po Mysłowicach. W Sylwestra.
Typowy Sosnowiec, nie?
Ale i policjanci, i policjanci, i policjanci chcieli...
Ej! Stój, Krzychu, stój! Już nie Sosnowiec, teraz jest Sosnowiec. Zmienili nazwa.
Tak jest. Tak. I chcieli strzelić, no...
Serio?
Ostrz... no tak.
No.
Jest sos...
Takie wiadomości oglądałem.
A na imię miał Krzysiu.
O!
Sos... Sosnowiec? O czym wy mówicie, dziewczyny?
Taki, ale no słuchaj, taki ostrzegawczy strzał chcieli strzelić, no nie?
Sosnowiec.
I, i no, że im nie wyszło, bo chyba w C S A nie grali i strzelili jej koleżan...
Strzelali ci po oknach.
I, i od tego dziewiętnastolatka koleżance w łydkę, nie? Taki tam zes.
Poluju.
<laughs> Jaki tam zes.
No, chyba.
Tak samo już Stargard Szczeciński nie jest Stargardem Szczecińskim, tylko Stargard.
No, ostrzegawczy czas.
Tak.
Ostrzegawczy,
Tam jakieś
Ostrzegawczy.
ostrzegawczy strzał w głowę.
cztery nowe
No.
<laughs> Ostrzegawczy strzał w głowę.
miasta.
Także od dzisiaj wymyślamy hejty na
Chyba w C S a nie grali.
Jesteście chorzy, nie? Jesteście chorzy.
<laughs> Ostrzegawczy strzał w głowę.
Chyba w C S a nie grali.
Nie wiem, na co polować.
Nie grali. Jak chcieli w niego trafić ostrzegawczy w głowę, a trafili w łydkę, raczej no tak
No.
No ale no to ciekawe, czy teraz yy, nie został wykluczony z policji.
przeszczelili. Nie, ale no to po prostu nie wiadomo jeszcze, czy rykoszetem, czy jak.
No, rykosze, rykoszetem.
No, bo się odbiło tą siekierę i walnęło obydwie.
Tak.
Wszystko jasne.
Rykoszetem od jej głowy się odbiło.
<laughs> Tak.
Może miała nerwy ze stali. <laughs>
No, miała nerwy ze stali. Opony miała ze stali.
Tak. Stalowe gumy miała.
W ogóle oglądam sobie yy, służby specjalne na świecie i Korea yy, ma takie fajne służby specjalne, że mają maski jakieś stalowe, że podobno jak się strzeli w głowę, no jakiś tam procent szansy dają na przeżycie.
Przecież ty nie masz oczu.
<laughs> Ale czy to takie mocne jest, to ja nie wiem.
Gorzej jak strzelisz z bazuki, nie?
Spróbuj.
I teraz sobie weź wyobraź, masz taką blacha na mordzie i ci strzelam w nos.
<laughs> Taki rykoszet.
To z nosa zostaje gówno.
Jak pojedziesz, jak pójdziesz do wojska, to się przekonasz.
Czyli, czyli normalnie. <laughs>
Też chcesz.
No, Duszek pójdzie do wojska, będą nową bazuka testować. Naprzód.
Na nim.
Kurde, Krzychu, myślałem, że nie zauważysz tego streeta.
Ja, no na pewno. Będą fajne masz filmiki, ty też.
No właśnie, bo masz streeta. <laughs>
Aj, liczyłem na generała.
Co?
No, liczyłem na generała, a tu dupa.
Nie, ty sobie możesz liczyć.
Dobra, co my tu mamy?
Ej, kurczę, bo na razie wygrywasz tutaj.
Pięć.
Muszę, muszę zdobyć jakieś piątki, żeby... Żeby, żeby... No tak, żeby, żeby, no. Tak, żeby. Yy, piątki. Piątka. Jeszcze jedną poproszę. cztery iks mam. cztery iks mam. No to cztery iks.
Duszek!
Cio.
Bo będziesz w Sosnówcu.
Nie będę.
Będzie.
Bydziesz.
Nie będę. <laughs> Nie graj, nie, nie strasz mnie tym.
Bydziesz.
<laughs> Będziesz w
W sumie to
Bydziesz.
Sosnówce.
ślun, Ślunzok, powiem ci, że jak nie wylosujesz generała, którego właśnie sobie zablokowałeś, to mam wysokie prawdopodobieństwo, że...
To jestem w czarnej dupie. Ale...
Albo, i, albo w białej, ja nie wiem, jak to lubisz, nie?
No zależy u kogo, czy u Duszka, czy gdzie.
W kaktusie.
<laughs>
Hmm, co by tutaj... Jakby tak...
Nowy hit ekipy. Kaktus.
Mogę sobie spróbować jeszcze generałem coś zrobić, nie?
Ja.
Duszek,
No, chyba nie.
Pobawić się możesz generałem.
a czemu nie masz admina?
To?
Zapytaj się tego ci.
Bo mu Alloc zabrał.
No przecież wiem.
Ty co się głupio pytasz?
Bo kaktus.
Interere, bo kycy kycy, ne?
Hmm, kurde, Ślunzok, ty niebezpiecznie grasz.
O, sto pięćdziesiąt cztery do stu
A.
Ej, ale zobacz, mam cztery dwójki, nie?
osiemdziesięciu siedmiu.
I pięć zero.
Jesteś w dupie. <laughs>
Ale wiesz co, jakbym miał coś jeszcze innego.
To i tak ci się nie uda.
Yy, kurde, no nie, nie udało się.
Zadzwoń, cztery dwójki i pięć zero.
Będzie dwa do jednego, dziękuję, dobranoc.
Muszę mieć tam teraz, kurczę, ile tych?
Dziękuję.
Cztery? Cztery muszę mieć. Cztery piątki, a nie będę miał za cholerę.
No jak tu masz zero piątek?
No.
<laughs> Fajne masz
Tu masz zero piątek.
Tu też mam zero.
minę.
<laughs>
To ty też masz jedno.
No nie wierzę, ty. Przegrałem ze Ślązokiem.
Przegrał. Bite szyn. Pa, jeden punkt mi został do tego, sześćdziesiąt trzy. <laughs> Jeszcze raz?
No nie, to jest przegięcie i nie, nie, i to jest przegięcie.
Dobra.
I w tym momencie kończymy.
Tym przegięciem, bo Alloc przegrywa.
Ślązok przegrał jak zawsze, także do
Ja wygrywa.
<laughs>
następnego, trzymajcie się, cześć.
Na razie.
Hej, dzięki.
Czymcie się mebli?
Cześć.